Trwają Mistrzostwa Europy modeli szybowców w klasie F trzy J seniorów i juniorów. Przez kilka dni na lotnisku w Kruszynie modelarze będą walczyć w kilku rundach. W rywalizacji uczestniczą najlepsi zawodnicy z całego kontynentu, a szybowce, którymi sterują, nie należą do najtańszych.
Jak nie działa?
Przyjechało tam około sześćdziesięciu zawodników, do tego osoby towarzyszące, razem jest chyba dziewięć, około dziewięćdziesięciu osób.
Jak nie działa, jak działa? No bo siedzisz na kabelku.
Przyjechały reprezentacje dziewięciu państw europejskich. Są to modele, ogólnie rzecz nazywając, to są modele termiczne.
Chłopaki? Działa, dobra, dzięki.
To są takie duże modele, które rozpiętości prawie czterech metrów, mają troszeczkę mniej, ale prawie czterech metrów. Są to bardzo drogie modele wykonane z, z kewlaru, czyli z włókna węglowego. W szczególnych warunkach do, doprecyzowane, dopasowane są ich profile po to, żeby mogły latać wysoko, żeby latać, żeby mogły latać przy tym wolno.
Jury zwraca uwagę przy punktacji szczególnie na dwa elementy.
W szczególności to jest czas, że w wyznaczonym czasie ma ten pilot, bo sterowane jest to urządzeniami radiowymi, ma w określonym czasie wylądować z dokładnością co do jednej sekundy i z dokładnością co do jednego centymetra. I te dwa, w szczególności te dwa parametry podlegają ocenie.
W tych zawodach istotnym czynnikiem są również panujące warunki atmosferyczne.
Tak jak dzisiaj to są oczywiście optymalne, jest istotny kierunek, kierunek wiatru i siła wiatru. Nie może ten wiatr być większy, jeżeli dobrze pamiętam, to sześć metrów na sekundę, czyli to jest taki dość, dość, dość porwisty. Druga sprawa, że jeżeli będą opady deszczu, to one też zakłócają lot i na ten czas muszą być zawody przerywane.
Zawody zakończą się w najbliższą sobotę trzeciego sierpnia.